Jest zjebany ten tubson, jak tak mówi. Nara. <clears throat> Ja się nie będę z domu ruszał. Tubson zaczął mnie obrażać z tego, co mówicie. Ja mam na to wypierdolone, ja się nigdzie nie ruszam. Ja do tego człowieka nic nie mam, ale jeśli jakiś śmietnik ma mnie kurwa w necie wyzywać, to niech spierdala. Za co kurwa, co ja mu zrobiłem? Co się dziwi kurwa, że od tak przyjmę, o ja pierdolę, ktoś mnie obraża, jeszcze mu konia zwalę. Nie no kurwa, co wy. Nie no, niech spierdala, nie będę kurwa żadnemu frajerowi adresu podawał. Powiedz mi najpierw, co ja temu człowiekowi zrobiłem, że jest taki agresywny względem mnie. A to nie moja wina, jak ktoś jest upośledzony i chory psychicznie, niech spierdala, kurwa, niech tam pali gumę. Nie będę kurwa ze zwierzętami rozmawiał. Samą egzystencją nie można kogoś denerwować. Jeśli jest upośledzony i ogląda mnie i wkurwia się, to już nie mój problem. Ponadto kurwa, dlaczego tubson nie przyjdzie na streama i nie powie mi czegokolwiek? To jest chujowe, jest żałosne. Tylko za pośrednictwem widzów. Ja na przykład nie przyjdę do Tubsona, bo mam na to wypierdolone, mnie to nie obchodzi. Ja tutaj elegancko sobie gram, tryharduję. Tyle. Jak można tym kogoś wkurwiać? Ja sobie po prostu żyję i tyle.